Dzień dobry. Dzisiaj omówimy konkretną sytuację, z jaką mieliśmy do czynienia w Biurze Nieodpłatnej Pomocy Prawnej. Zgłosili się kiedyś Państwo, właściciele domu i gruntu określonej wielkości, którzy byli współwłaścicielami nieruchomości domu. Mieli trzech synów, chcą przekazać tylko jednemu. Nie chcą, aby pozostali dziedziczyli. Co muszą zrobić w tej sytuacji? Mamy tutaj, jak Państwo zauważają, dwie trudności. Są współwłaścicielami. To małżeństwo jest współwłaścicielem nieruchomości. Każdy z małżonków właściwie ściśle biorąc jest współwłaścicielem nieruchomości. I mają trzech synów. Co w tej sytuacji zrobić, aby dziedziczył tylko jeden z nich? W pierwszej kolejności trzeba wskazać, że powinni sporządzić odrębne testamenty. Jak już w innym programie było audycji wspomniane, mamy trzy rodzaje testamentów zwykłych: alograficzny, halograficzny i notarialny. Najlepiej zabezpiecza testament notarialny. W tej sytuacji każde z małżonków musiałoby sporządzić taki testament osobno, przepisując swój udział wybranemu synowi. Ale jak wydziedziczyć pozostałych dwóch? Tutaj musiałoby nastąpić wydziedziczenie, które może nastąpić w określonych sytuacjach. W pozostałym wypadku pozostali dwaj mogą domagać się zachowku. Wydziedziczenie zatem może nastąpić w trzech sytuacjach. Jeżeli uprawniony do zachowku wbrew woli spadkodawcy postępuje uporczywie w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego, dopuścił się względem spadkodawcy albo jednej z najbliższych mu osób umyślnego przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu lub wolności lub rażącej obrazy czci lub też uporczywie nie dopełnia względem spadkodawcy obowiązków rodzinnych. Jeżeli zachodzi któryś z tych argumentów, może nastąpić wydziedziczenie. W pozostałych wypadkach można dokonać na rzecz pozostałych dwóch darowizny. Taka darowizna zostanie przy otwarciu spadku doliczona do masy spadkowej i wtedy nie będzie już istniało roszczenie zachowkowe, wspomnianych dwóch braci przeciwko temu jednemu, ponieważ rodzice dokonali za swojego życia darowizny na rzecz tych pozostałych dwóch. I to jest rozwiązanie konkretnej sytuacji, z jaką autentycznie zetknęliśmy się w nieodpłatnej pomocy prawnej. Dziękuję Państwu za uwagę.